Kuzure-kami-shiho-gatame. Słowo kuzure z języka japońskiego oznacza odmianę, a zatem jest to odmiana techniki kami shiho gatame. Kami shiho gatame natomiast jest to trzymanie krzyżowe od strony głowy, a w dosłownym tłumaczeniu jest to trzymanie z serii cztery strony świata zakładane od strony głowy. Kami oznacza włosy, włosy są na głowie. Shiho oznacza cztery strony, gatame trzymanie. I zapraszam do zobaczenia, jak zakładamy odmianę trzymania cztery strony świata od strony głowy. W przypadku obu trzymań, kami shiho gatame i kuzure kami shiho gatame, podchodzimy od strony głowy ukego. Natomiast odmiana tego trzymania wymaga w następnej kolejności przejścia na stronę prawego barku ukego. Chwytamy prawą rękę, lekko unosząc tułów ukego. Następnie nasza prawa ręka wędruje za plecy i chwyta kołnierz judogi. Odkładając, lewa ręka wędruje pod lewy bark i chwyta dłonią pas. Następnie głową dociskamy klatkę piersiową, żeby utrudnić oddychanie ukemu i alternatywnie albo zostajemy w klęku, albo odciągamy nogi do tyłu. Po zaprezentowaniu techniki kuzure-kami-shiho-gatame widać różnicę pomiędzy kuzure-kami-shiho-gatame a kami shiho gatame. Zapamiętając tylko to, czym te dwie techniki się różnią, można bardzo łatwo tak naprawdę zapamiętać obie techniki. Dziękujemy.